A my chyba wszyscy czekamy na wiosnę, kiedy w końcu będzie cieple, kiedy wybuchnie ta piękna zieleń i po prostu będziemy przyjemni, chociaż myślę, że w naszym koncercie życzenie jest bardzo przyjemne. Zgadza się? Oczywiście ja bardzo przyjemnie i, i tak serdecznie romantycznie i uczuciowo i w ogóle kochani. Tak. A teraz kochani kolejne pozdrowienia. Droga Jolu, z okazji zbliżających się 50 urodzin życzę Ci, abyś odnalazła w ciszy swoje myśli i marzenia w bliskich Ci osobach siłę i piękno stworzenia. W otaczającym świecie radość istnienia, w kolorach, smakach i zapachach wielkość natchnienia, a w sobie miłość. Płynące prosto z serca życzenia składa mąż Ada. Czas na życzenia dla Benedykta Michalewicza od Halinki i Zdzisława. W dniu Twoich imieni gorące życzenia, wiele uśmiechu i powodzenia. Niech Ci nie trafią żadne zmartwienia i niech się spełnią wszystkie marzenia. Kochanej mamie, Ludwice Rudek z okazji imieniu składam życzenia zdrowia, samych powodnich dni, e, zapomnij o smutkach, otwórz drzwi radości. Niech za inna niż ze szczęścia na Twoim punkcie nie gości. Ciesz się z rzeczy najmniejszych, Wybaczaj kochane i pamiętaj, że nie ma drugiej takiej jak tylbane. Życzę mi córka z rodziną. Gracjan Trzegimszy z Kiel skończy właśnie 10 lat. Proszę wysłuchaj życzeń od najbliższych, do których dołącza się stacja Sto lat, sto lat, tata krzyczy, babcia wręcza kosz słodyczy, dziadek w nowej swej koszuli, babcia cię do siebie tuli, mama ci dekoruje, tato wszystko to filmuje. Skąd to całe zamieszanie? Urodzinki dziewiąte masz, kochanie. Życzenia przesyłają rodzice Dorota i Wojciech oraz babcia Marta z dziadkiem Jurgiem. Wszystkiego najlepszego. Milicjanki to do wypadnie, dobra? Założysz się? Och, Nie, odbijasz się wody.